Siemaneczko, Aras Life in Poland, witam na moim kanale. Jeśli jesteś pierwszy raz, zostaw subika i łapeczkę w górę dla motywacji. Teraz tak, jesteśmy na Polonii. Dzisiaj przy sobocie z rana zajechaliśmy na Polonię. Także Marek i Małolat już działają. Że tak powiem, wstępnie już zaczęliśmy wieszać haki, ponieważ tu będzie obcięte te profile i będzie zrobiona zabudowa do świetlika. Także sobie podwieszamy to na hakach. Także małolacik już sobie przystąpił do delikatnego narzucania owejże masy M P siedemdziesiąt pięć, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Po czym będzie poszpachlowana ta ściana, tak doprowadzamy ją po prostu do stanu, że tak powiem, płaszczyznowego. Kurna, co ja dzisiaj pierdzielę. Dobra, ogólnie ten. Jesteśmy tutaj, przystąpiliśmy do działania. Wstępne tam jakieś, widzicie, zabudowy, jakieś coś tam, kabelki i inne takie rzeczy.
Przewody.
Po prostu zdajemy sobie sprawę, tak samo jak i Polonia zdaje sobie sprawę z owego stanu pomieszczenia. Także, że tak powiem, no nie ma rewelacji, jest wilgoć to tamto. Także ogólnie jest wietrzone teraz, jest konkretnie grzane, żeby po prostu, po, po prostu tak. Z pięć lat tutaj nic nie było, ani nie grzane, ani nie ten, dlatego te ściany wyglądają tak, jak wyglądają. Od trzech miesięcy dobrych tutaj, że tak, no dwóch, dwóch i pół miesiąca jest dobrze tutaj dogrzewane, także żeby to właśnie miało ręce i nogi właśnie. No i co? Eee, środków typu grzybo i innotwórczych nie stać. E, także tak, wstępnie było zagruntowane, jak widzieliście, e, gruntem szczepny, pierdołki, bajerki i inne cudawianki, żeśmy tu wyrabiali, także e, przystąpimy tutaj do płytowania. I tak to będzie, moi kochani, wyglądali. Ten paskudny, że tak powiem, sufit ma zostać zakryty regipsem i wsio. Że tak powiem, nie mamy generować tu, tutaj zbyt, że tak powiem, wielkich kosztów. Tak w skrócie. Ma być szybko, ładnie i żeby to kurna wytrzymało jakiś tam okres czasu, tak? Także tak sobie to <laughs> działamy. Aż Rysiu się, zwany małolatem, aż się zaśmiał z tego owego wydarzenia.
Do naszego wyjścia.
A ja idę chyba sobie teraz pojeździć na Orbitreku. Yy, nie, trochę poświrujemy tutaj. Co tu mamy? O.
Idziemy pojeździć? Troszkę lepszy orbitrek, taki solidniejszy. Ten to kupę kasy pewnie kosztował. Dobra, tak sobie oglądamy. Nie no, oglądamy. Dobra, przystępujemy do działania, moi kochani. Marek już leci z kablami, także działamy sobie. I się przerzucimy wtedy na mieszkanko, gdzie wczoraj byłem, ale jeszcze była posadzka mokra, także sobie pojechaliśmy pryskać dalej, pozałatwiać jakieś tam sprawy dnia codziennego. No i tak to widzicie, moi kochani. E, dobra, bo znów latam styczką, a nic nie robię, nie pomagam chłopaków, już się krzywo patrzą mi.
Całe życie.
Całe życie. Dobra, także lecimy.
Coś z tego, nie?
Tak, taka szybka aktualizacja, moi kochani, dla was. Także mało lat sobie M P K-em połatał dziury. Teraz tak, my zlikwidowaliśmy tą rurę dziadowską, nie? Bo będziemy sobie podłączać później kibelek i tam inne, o, tu jest główny odpływ, jak pamiętacie, tu żeliwna rura. Oczywiście nie będziemy tego kleić na silikony i łączyć tego z P C V-ką, ponieważ yy, oglądamy inne kanały również. Także yy, damy yy, uszczelkę taką specjalną widziałem. Nie, świruję, wiedziałem o tym. Yy, dobra, to ja was podkręcam jak zawsze. Yy, tą rurkę też sobie zlikwidowaliśmy. I nie wiedzieliśmy, jak ją, że tak powiem, usunąć, bo ona była od grzewczej do innych pomieszczeń. Nie mamy y, kluczy dostępu, nie mogliśmy zamknąć tej grzewczej. Y, także na szybko podgięliśmy sobie ją do góry i tak będzie sufit podwieszany. Także schowamy ją pod sufitem. Tą zlikwidowaliśmy, zaczopowaliśmy, yy, tą zlikwidowaliśmy, ponieważ ona tutaj wychodziła, szła z tego, tam. Moi kochani, tą starą żeśmy zaczopowali, ona tutaj, jak pamiętacie, szła. A teraz będziemy chcieli, że tak powiem, to jest zimna woda, tu będzie zabudowane, tu będzie boiler wisiał, tu będzie zlew. Troszkę przerobimy tą rurę i od tej rury zrobimy podłączenie do ubikacji. Tak to sobie to wymyśliliśmy, także tak sobie działamy pomalutku. Chłopaki przerzucili mi materiał na mieszkanko, gdzie czarną podłogę kładłem i malowaliśmy czarne ściany, także tam sobie działamy i za chwilę po mnie przyjadą po narzędzia, yy, bo z towarem tam pojechali. Nie z tą wylewką samopoziomującą, żeby tam się podnieść do winyli. I tak to, moi kochani, wygląda. Yy, leciutki obraz yy, tego, co się dzieje na Polonii. U nas cisza, spokój. Jak widzicie, stadion jest. Krążymy sobie. Ziomek idzie też zobaczyć. Także widzicie, jak to wygląda. Jest stadionik.
I no pięknie. Tak to jest, moi kochani. Przy sobocie, także tak sobie działamy. Także za chwilę lecimy na tamtą mieszkankę, czekam na chłopaków. I do usłyszenia. Trochę podziałaliśmy dzisiaj, no. Sufit tu narzuciliśmy, elektrykę sobie Marek tu przerzucił, już oświetleniówkę. Jak widzicie, już jest też wyprowadzona, przerzucona, że tak powiem, górą. Yy, tu jest podwieszone na wieszaki, bo będziemy ciąć te profile. Musimy sobie tylko po prostu powymierzać wszystko. I tak to sobie będziemy, kochani moi, działać tutaj. No, także pomalutku, pomalutku, w czynach społecznych, z dobrego serduszka, jak widzicie, uderzamy tutaj i sobie działamy. Szybka aktualizacja, chłopaki po mnie przyjechali. Yy, także widzicie, jesteśmy tu na tym mieszkanku. Yy, sprzątamy podłogę, rozklinowaliśmy ją i będziemy ją zabezpieczać. Konkretny podkład, nie jakieś badziewie. Także mamy takie podkłady na płyteczki fajne i sobie teraz położymy. I ja sobie zrobię, że tak powiem, tutaj yy, na razie miejsce, takie stanowisko robocze, ponieważ dzisiaj chcemy wylać tutaj posadzkę, bo dojechał towar. Yy, taki sobie położymy. Atlasika, S M S-ika, trzydziestkę. Także widzicie, jak to jest, jak to wygląda. Dobra, także zabieramy się za robótkę i za chwilę coś wam dogram. Siemaneczko, moje mordeczki, powiem wam, że szybko skoczyliśmy z Mareczkiem do sklepu po siatkę podłogową Webera, żeby nie było, pięćdziesiąt metrów kwadratowych i wyobraźcie sobie, ile za nią kurna daliśmy cenowo.
Konkurs.
Bo aż, aż sam byłem w szoku, powiem wam szczerze. Poczekaj, Marek, tylko sięgnę do portfela. Do Mo-, twojego.
Mojego.
Powiem wam szczerze, że sam jestem zaskoczony. Siatka Weber. Aż się pan w kasie śmiał, bo dziwną minę zrobiłem.
Tak, bo wziąłeś na fakturę.
dziesięć złotych. Dyszka, panie i panowie, dycha za pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Szczerze, super, jak dla mnie. Spodziewaliśmy się większej kwoty. Dobra, także moi kochani, rozwijamy sobie siateczkę. Podłoga, jak wiecie, była wcześniej zamieciona, tu jest odkurzona przy, przegru- i przygruntowana była już wcześniej kiedyś tam. Dobra, teraz sobie rozwiniemy, urobimy wiksy i musimy się podnieść o prawie osiem milimetrów.
Do winyla. Winyl cztery milimetry, milimetr na klej i wyleweczka. Lecimy. Także dobra. Zaczynamy tą zabawę. Oczywiście znacie tego pana Jerzyka. Także lecimy. No, także tak. Yy, Micha już jest na środku. Siateczka, że tak powiem, leży na wzmocnienie. Posadzkowa. Teraz tak. S M S-ka trzydzieści mamy otwartego. I teraz, kurczę, ee, Marek, o dobra, tu, tu leżą. Dobra, żebyśmy nie byli gołosłowni. Teraz tak, yy, woda na kilogram, na kilogram jest zero przecinek dwadzieścia, nie? I teraz tu mamy taką tabeleczkę, że na jeden kilogram, yy, znaczy się na jeden przecinek sześćdziesiąt pięć wypada metr, tak? Na jeden metr kwadratowy wypada kilo sześćdziesiąt pięć. I to przypada, że my się podniesiemy w tym przypadku na jednym metrze, na jednym metrze przy kilogramie sześćdziesięciu pięciu podniesiemy się milimetr. Także, że tak powiem, po naszych chorwardach osiedlowych wyliczyłem, iż potrzeba mi na tą powierzchnię ee, prawie sto siedemdziesiąt kilo, tam bez dwudziestu, dwustu gram. Także lecimy sobie, woreczki przygotowane. I teraz tak, Micha nie jest aż tak wielka, żeby przyjąć taką ilość, kurczę, towaru. Rozdzieliliśmy sobie na dwa. I teraz jedną michę wylewamy, dorabiamy drugą, wylewamy ten. I sobie jeżykiem pojeżdżę, żeby się podnieść, nie? Tak, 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 także tak to wygląda. No i co? No co, przystępujemy do działania. Aha, no i moim chorwackim osiedlowym yy, dialogiem i rozkminką i wyliczeniami, że tak powiem, yy, wyszło nam, że do owej ilości masy należy dolać do tych stu siedemdziesięciu kilo, wyszło nam tam przy dwustu gramach, yy, przy dwustu mililitrach, przepraszam, wyszło nam tam trzydzieści trzy litry. Także uczyniliśmy również to, także wylaliśmy połowę i teraz przystępujemy do mieszania. Oczywiście pierwsza kawka dzisiaj. Także e, chciałbym e, teraz, o, że tak powiem, dobra, teraz będzie dłuższa nawijka, panowie i panie, panie i panewki, szykujcie się, bo teraz będą mega pozdrowienia. Dziękujemy e, naszym oglądającym, którzy skontaktowali się ze mną i przysłali nam pyszną, pyszniutką kawę prosto z Niemiec oraz łakocie.
I witaminy.
I, <laughs> i, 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 i witaminy, tak. I moc pozdrowień, także dziękujemy z całego serduszka. Ja, Boss i Markariusz, czyli Marek M oraz Małolat.
To jest.
O.
Trzecia osoba.
I wszystko jasne.
I wszystko jasne, także Rysiu do... O, jest Rysiu. Rysiu się dołącza do imprezy i no, jak już się tak rozwinęliśmy z tematami, także komuś coś też chciałem, że tak powiem, dać od serduszka i po prostu odpalam sobie YouTube'ka, żeby, moi kochani, nie pomylić nazwy kanału. Już szukamy.
A, żeby tam... Zapraszamy do odwiedzin.
Przepraszam. W Carrefourze, nie? Szukamy. Kurczę.
dwa zero.
Super pozdrowienka. Yy, powinniście kojarzyć tą osobę. Kurczę, bo tego...
Nie, cały tu i...
Powinniście kojarzyć, dobra, mam już go. Troszkę mi przymuliło.
Większy, większy narzut się zrobi i tyle.
I oto, i on, kojarzycie, był z wizytą u nas w Bydgoszczy, z Anglii, zamieszkuje, prowadzi kanał. Eee, także jeśli chcecie zobaczyć, jak się żyje w Anglii, zapraszam na jego kanał i zobaczycie, jak to się gryzie.
Nazwę kanału podaj.
No już pogadałem. Link do kanału będzie w opisie, także na spokojnie, pozdrawiamy serdecznie, że tak powiem, polecam kanał, nie znamy się osobiście, polecam z dobrego serca. Ma syna niepełnosprawnego, e, widziałem go u mojego niedawnego znajomego na kanale, e, rok temu, także był, pokazał się, e, gdzieś tam macie zarchiwizowane, pewnie gdzieś tam na jakimś innym kanale, gdzieś tam byście mogli luknąć, albo u niego zobaczycie, o jeszcze lepiej, u niego zobaczycie, ponieważ chyba też tam ma coś tam nagrane, yy, wizytę w Fordonie czy w Bydgoszczy. No, także pozdrawiamy serdecznie, wbijajcie do niego na kanał, zobaczcie. Yy, no, zwykłe życie normalnej rodziny, tak, w Anglii, swoją pracę też tam chłopak pokazuje, jak żyje się za miedzą. Także jeśli ktoś jest ciekawy i głodny, że tak powiem, żeby zobaczyć, co się dzieje, że tak powiem, za naszą granicami, za na, naszą, za naszą granicą, chciałem powiedzieć, za naszymi granicami kraju, jak tam się żyje y, naszym Polakom, y, czy narzekają na, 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 na to, na Anglię, czy na Polskę, czy ten. Także wbijajcie do chłopaczka na kanał, także ślemy mega pozdrowienia i opis będzie yy, W opisie będzie link do owego kanału, także wbijajcie do chłopaczka. Dobra, bo się rozgadałem teraz, moc atrakcji poleciała i jeszcze raz po, pozdrowienia i dziękujemy za kawkę. Dobra, bo się rozgadałem, yy, także miksujemy i zabieramy się za to. Także za chwilę wam zrzucimy coś, jak to się dzieje. Jak widzicie, cały mokry. Yy, kulam sobie. Także tak, tak to, moi kochani, wygląda. Iguana. Także ładnie wyjdzie. Także dojeżdżamy już sobie tu, kończymy. Chłopaki ostatnią michę dorabiają. No i lecimy, nie? Z temacikami. Dobra. E, także za chwilę jakaś dalsza wrzuteczka. E, jak to wyszło, pokażę wam z miareczką, czy się trafiliśmy co do milimetra e, z posadzką po prostu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także na bieżąco. Tak jak mówiłem, szybka aktualizacja będzie. Mamy przyrząd. Ustawiamy sobie. O, winyl, a wiadomo, że ten to milimetr półtora kleju zawsze. No to tak szóstkę bezpiecznie ustawiliśmy. Ach. Jak widzicie, szósteczka u góry jest zaznaczona, żeby trzpieniek wyszedł. Także patrzymy sobie, jak to będzie. O, do posadzki. Widzicie, moi kochani? Szósteczka. Tutaj kawałek dalej. Szósteczka. Także przemierzy, przemierzywszy, jak widzicie, przepraszam, milimetr nawet więcej się, o, jest szóstka. Teraz mi się przestawiło jak. I moi kochani, szósteczka jest. Pikes, zobaczcie. Jest idealo. Idealo jest, że tak powiem, pełna profeska, żeby nikt nie miał wątpliwości. Tak to, moi kochani, wygląda wszystko pięknie. Eee, chłopaki tutaj sobie działają. Jeszcze nam zostało wylać to, to pomieszczenie i na dzisiaj starczy. Także spadamy. Moi kochani, dla wtajemniczonych, jak jesteście Arkadiuszem i zapomnieliście wcinki wkleić, także wyjaśniam i objaśniam, jak złapać e, wysokość posadzki. Dobra, nie będę robił z siebie alfy i omegi. Szybko wam streszczę. Łapiemy sobie do płyteczki, także mam wymiar na Ładnie na miarze. Także dziesięć i pół, czyli plus sześć powinno wyjść jedenaście z haczykiem. Yy, czyli jedenaście jeden, jedenaście dwa. Mamy do posadzki złapane i jest jedenaście jeden. Także sobie tak samo przenosimy tutaj, nie? Musi być to samo, nie? dziesięć i pół. Łapiemy do posadzki.
Takie piwo było kiedyś.
I jest jedenaście, przepraszam, bo chciałbym, żebyście widzieli po prostu. jedenaście jeden, że tak powiem. Pełna profeska. pięć sześć milimetrów. No, także widzicie, jak to się robi profesjonalnie i bez wydziwiania. Bez wydziwiania. Yy, yy, sorry, jeśli komuś ubliżyłem. Jakby ktoś to wziął do siebie, bo ja tylko pokazuję, jak robię. Yy. Coś tam się nauczyłem i założyłem firmę. O, w ten sposób może to tak ujmę. Dobra, także tutaj sobie mamy. Także ładnie dosycha, jak widzicie, już ściąga. Moi kochani, tu jeszcze się, że tak powiem, mieni. Tam już ładnie zaczęło ściągać, jak widzicie. Pomału się dzieje. Dobra, także, także lecimy sobie. Tutaj wyszło nam równie pięknie. Także widzicie, moi kochani. I tak to wygląda. Precyzja. Dobra, lecimy na hawirę, zawijamy się, myjemy sprzęt i lecę wam wrzucić. Także do usłyszenia.